Przepis na tradycyjną zupę ogórkową. Zagotuj 1,5 litra wody. Wrzuć bulionetki. Doprowadź bulion do wrzenia. Marchewkę, selera i pietruszkę zetrzyj na tarce o dużych oczkach. Warzywa wrzuć do gotującego się wywaru. Ziemniaki pokrój w kostkę. W czasie jak gotują się warzywa, zetrzyj na tarce kiszone ogórki. Dodaj je, gdy ziemniaki będą już miękkie. Całość gotuj jeszcze około 30 minut. Koperek posiekaj drobno i wrzuć go do zupy pod koniec gotowania. Zupę ogórkową można według uznania doprawić 18% śmietaną, która ją jednocześnie udekoruje.